Herosolanie, zupełnie bezspoilerowo. Spiderczak wleciał jak ptaszek na daszek. Film zarobił prawie 40 milionów w swój pierwszy dzień, bijąc tym samym rekord zarobków w święto 4th of July, czyli amerykańskie święto niepodległości. I choć niedostępny był Thor, Captain Marvel, Captain Falcon i Winter Soldier, Doctor Strange, War Machine, Rescue, Scarlet Witch, Hotel Trivago czy Black Panther, to Spidey dał radę sam. Zaskoczył swoją komiksowością i przypodobał się publiczności. W Zgniłych Pomidorach ma w głosowaniu publiki wynik 97%, czyli 9 procków wyżej od 88% Homecoming. W przypadku oceny krytyków obydwa Spider-Many dostają solidne 92%. A co na to łyżka? Szyszka czy dyszka? Czy ja właśnie widziałem najlepszego Spidermana? Muszę się trochę zastanowić. Wjeżdżamy w postsnapowy, poendgame'owy świat, w którym Spider-Man ma przejąć obowiązki po Iron Manie? Troszkę duże wymagania od nastolatka. Na szczęście Spidey nie ląduje w tym całym rozgardiaszu sam. Ma obok siebie Nicka Fury'ego i agentów tarczy. No może nie tych agentów tarczy. Do tego Mysterio, no i powracają przyjaciele Petera. I nowi postsnapowi przyjaciele Parkera. Jeśli chodzi o efekty specjalne, już po trailerach można się było zczaić, że pod tym kątem jest bardziej widowiskowo niż na przykład w Civil War czy Homecomingu. No ale nie był to może Endgame, jednak dostarczył wrażeń. Bezspoilerowo mogę powiedzieć, że efekty idealnie wpasowały się w fabułę, nic dodać, nic ująć. Zdecydowanie warto pójść na film w 3D, a jeszcze lepiej do tych kin z wielkimi ekranami, jeśli macie taką okazję. Poza standardowymi scenami, których można się spodziewać po filmie ze Spideym, bujanki na pajęczynie, akrobacje, no i duża ilość skomplikowanej technologii, jest jedna konkretna scena walki z villainem, dla której mógłbym pójść na ten film jeszcze kilka razy. Normalnie żywcem wyjęta z komiksu, naprawdę niesamowita. Myślę, że nawet lepsza wizualnie niż cokolwiek, co było w Doktorze Strange'u. Przecież Strange'a reklamowali takimi widoczkami. No sorry, ale Spidey pobił go pod każdym względem. Jak dla mnie bomba. Spider-Man Far From Home to przede wszystkim była komedia, co niektórych może lekko zdziwić, bo po śmierci Starka i zobaczeniu w trailerze tej łamiącej serce sceny z zapłakanym Peterem, można było pomyśleć, że szykuje się lekka stypa. O nie, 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 nie. Od sceny pierwszej do tej ostatniej po napisach beczka ma się toczyć. Na wielu scenach naprawdę się wyśmiałem, nawet na tych mniej wyszukanych. Ale momentami miałem wrażenie, że niektóre komediowe sceny odbywają się troszkę kosztem fabuły czy niektórych postaci, które zostały mocno ogłupione. Było też kilka żartów rodem wyciągniętych z American Pie, w których Peter staje się tym biednym, nieporadnym kolesiem, który zawsze wplącze się w jakąś komiczną sytuację.
Nie ma tu za to żartów, które płyną od Spidermana. To znaczy, na pewno kojarzycie, że Spider podczas walki często sobie żartuje, rzuca śmiesznymi tekstami w stronę swoich przeciwników, czy robi zabawne popkulturowe odniesienia. Zresztą Spider Toma Hollanda miał już sporo takich właśnie scen w swoich poprzednich wystąpieniach. Jednak w Daleko od domu tego nie uświadczycie. Tu bardziej śmiejemy się z Petera Parkera niż z tekstów Spidey'ego. Nie mówię, że to źle, zresztą myślę, że były ku temu powody. Przede wszystkim stawka jest tutaj dużo większa. To już nie straż sąsiedzka Spidermana, tutaj naprawdę wiele żyć zależy od tego, co zrobi Spider-Man. I tak, wiem, że nawet przecież podczas walki z Thanosem Spider ciągle rzucał jakimiś śmiesznymi tekstami, no ale wtedy miał u boku Starka. A tutaj nagle okazuje się, że ma być kimś w rodzaju Starka. No to może przytłoczyć. Ogólnie to jest to zdecydowanie inny rodzaj komedii niż Guardiansi, w których bohaterzy wymieniają się sarkastycznymi docinkami i ripostami, a komedia płynie z charakteru poszczególnych postaci, czy Thor Ragnarok, który momentami jest wręcz parodią filmu superbohaterskiego. Spider-Man daleko od domu to bardziej żarty sytuacyjne, komedia drogi i trochę slapsticku. I choć może brzmi to lekceważąco, to mimo wszystko całkiem to fajnie wyszło. Były sceny, że śmiałem się na głos, były też takie, że całe rzędy kina dostawały ataku śmiechu. Bardzo dużo komedii dowiózł nam koleżka Ned, za co dostaje złotą taczkę. Przypuszczam, że gdybym był nastolatkiem, który ma aktualnie podobne przeżycia co Peter Parker, to to wszystko byłoby dla mnie jeszcze śmieszniejsze. Far From Home jako komediowe kino drogi przypominał trochę Eurotripa. Miałem wrażenie, że za chwilę będzie walka robotów. W ogóle to nie sądzicie, że w Europie ten film mógłby się nazywać Spider-Man bliżej waszego domu? Tym razem mamy Spiderczaka w nieco mniej osiedlowym klimacie. Nadal nie są to szklane wieżowce jak w starych Spider-Manach, ale jest już nieco wyżej. Jak widzieliście w trailerach w filmie, zwiedzamy główne centra dużych europejskich miast i czuć trochę swojskość w architekturze. Co na plus, bo chyba z 10 lat temu nikt się nie spodziewał Spiderczaka w takim wydaniu. Szkoda tylko, że nie odwiedził jakiegoś polskiego dużego miasta, jak na przykład Płocka, Konina, Wałcza czy Dąbrowy Górniczej albo Wrocławia. Wyjeżdżając z kina drogi, pogadajmy chwilę o postaciach i aktorach. Ale co to? Jednak po drodze mamy przystanek na suba, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego super herosołowego kanału, to może jednak dałbyś subka i dzwoniący dzwoneczek. Pomijając Hollanda, który zdecydowanie podołał i poszerzył charakter Petera. Mysterio, Quentin Beck dał radę jak najbardziej i mam nadzieję, że zobaczymy go jeszcze w swojej roli. O Mysterio zrobiliśmy zupełnie osobny film i część z naszych przewidywań się w sumie sprawdziła.
No tylko że tutaj dostaliśmy jednak zdecydowanie taką wersję MCU-ową, co poruszymy szerzej w spoilerowym materiale. Jake Gyllenhaal, kurde, no mnie oczarował, także poszedłbym z nim konie kraść. Mysterio błyszczał na ekranie zarówno swoimi mocami, jak i swoim charakterem. Co do głównego vilana, to tutaj się nie zawiedziecie. Elementale miażdżą swoimi charakterami. Z racji swojej budowy są ciężkim przeciwnikiem dla operującego pajęczynami Piterzaka. Ja osobiście najbardziej polubiłem Hydromana. Podobał mi się cały background jego postaci i motyw, który widać w trailerach, czyli całe zamieszanie w Wenecji. Odnośnie innych postaci bardzo ciepło wypadł Happy. W momencie, gdy Peter stracił swojego największego mentora, a Nick Fury ciągle na niego krzyczy i go przezywa, Happy staje na wysokości zadania i przejmuje opiekę nad prawdziwymi i tymi bardziej przybranymi dziećmi Starka. Do tego jest przezabawny i jak najbardziej kibicuję mu w misji stania się wujkiem May. Ten człowiek zasługuje na miłość jak mało kto, a jeśli chcecie się dowiedzieć czemu, to sprawdźcie nasz dokument Pepper, w którym omawiamy szeroko jego perypetie. MJ, oh MJ, super pewność siebie, a zarazem gierka w uczucia z Peterem wypadła Zendai całkiem fajnie. MJ była nieco mroczna i zdystansowana, ale jednocześnie zabawna, ciepła, urocza, ale nie przestylizowana. Trudno się dziwić, że Peter się w niej zabujał, co doprowadza do klasycznego Spider-Manowego dylematu. Jak tu pogodzić życie superbohatera z tym prywatnym? Jeśli chodzi o Nicka Fury'ego i agentów tarczy, to tutaj ponownie będzie śmiesznie. Tekstów Samuela L. Jacksona jak z trailerów będzie jeszcze kilka. A i nieco inna, bo chyba bardziej wygadana, Maria Hill rozbawi nas kilkoma linijkami. Po zabawnej scenie dostała też dwójka innych agentów S.H.I.E.L.D.U. No i a propos śmieszków, nie można zapomnieć o Flashu Thompsonie, który również dowiózł kilka żartów. Tak jak nam trailery zapowiadały. I dowiemy się też, skąd w ogóle płyną te flashowe docinki. Widzę, że ktoś tu jeszcze pyta, tam z ostatniego rzędu pan. Tak, pan. Czy było coś z Endgame? Było, było z Endgame i nie tylko. Prócz żartów na temat snapa i odsnapowania, dostaliśmy też odpowiedzi z tego filmu, no i podwaliny pod nowe historie dziejące się w MCU. Wpasowuje się to w oświadczenie Disneya, że Spiderczak jest oficjalnym końcem fazy trzeciej, a zarazem początkiem następnej. W całym filmie, mimo ostrej akcji, czuć takie wygaszenie epickości, epilog. Ale do pieca dowalają sceny po napisach. Są dwie. W pierwszej mamy miłą niespodziankę i ciekawy twist, po którym od razu chciałoby się obejrzeć następny odcinek. Powiem wam, że po drugiej scenie po napisach spodziewałem się jakichś śmieszków, tak jak na drugą przystało, a tu bang! No zaczesało mnie. Koniecznie zostańcie na obie sceny.
Jeśli jeszcze nie widziałeś filmu, to polecam ci go gorąco. W sumie każdy film MCU must see dla każdego fana MCU. Choć nie fan też będzie miał frajdę. Ogólnie Sony dało radę, było marvelowo, spiderowo i mysteriowo. Daj znać, jak ci się spodobał film, tylko pamiętaj o enterkach przed spoilerami. Jak ci się podobał Spidey w tym wydaniu, to znaczy w europejskim wydaniu i nie mam tu na myśli włoskiego Spidermana, tylko Far From Home'owskiego. Daj znać, czy jesteś Team MJ, czy Team Ciocia May i czy Far From Home wygrywał ciebie z Homecomingiem. Wiem, że to dwa różne filmy, no ale ja chyba jednak wolę Spider-Man Far From Home. A ty? Polubiłeś też Mysterio? Wbij nam łapkę, a o mocach komiksowego Mysterio i jego komiksowej historii dowiesz się z tego filmu, a za teorie spoilerowe weźmiemy się w najlepszych momentach, które już dla was szykujemy. Co dalej w MCU? Sprawdź nasz film o Eternalsach i zasubuj, żeby być w kontakcie z Herosołem. Niedługo 10 koła, a z tym idą wielkie plany, o których już niedługo.